Witam. Korzystając z nawału prac różnorakich, ja akurat jak przejeżdżałem, można by zrobić aktualizację, jak tam sytuacja z dzikimi arbuzami. No, na pierwszy rzut oka widać, że miejsce, gdzie na pierwszym stanowisku powinny rosnąć, kontrolę przejęły grzyby. No to chyba pieczarki są. Jest ich tu naprawdę góra, góra, góra. Kapelusiki. Tutaj widać pełno. Ogromne ilości. Ale ja to nie jestem jakimś tam fanem grzybów, więc nawet nie mam zamiaru ich zbierać. Ale tu wracając do meritum, no tutaj, no są takie, widzę tu arbuziki, ale takie leciutkie, takie leciutkie. Tam nie widzę, żeby coś było dalej. Ale no ten trochę taki większy, dopiero kwitnie. Jakoś się próbuje <laughs> przebić spod tych grzybów. Czy dalej coś jest? A i owszem, jest tutaj, <laughs> ale tutaj przyciśnięte przez grzyby tak mocno, że chyba je tam za dużo. No ten już taki większy, o i nawet coś tu jest. No, jest malutki arbuzik na dzikiej łące pośród grzybów. Tutaj widać, że to jest naprawdę taki dziki zakątek. Tutaj były wysypane takie zrębki, tak jak tu już wspominałem w pierwszym filmiku. No i można się w sumie było spodziewać, że na takich zrębkach to i mogą się pojawić grzyby. No tutaj następne, no to takie małe są, już widzę dalej. Nic takiego konkretnego. Tu tak samo. Wszystko takie, nawet tutaj, tu może nie widać kamerce, ale pociemniałe. No widać, że już te zarodniki grzybów się już tutaj uaktywniły i zajmują już tutaj ten obszar. No tu dalej widzę, że chyba już nie sadziłem, bo tu nie widzę dalej. Ale na jednym stanowisku, no ten jeden symboliczny arbuz, na który liczyłem, się pojawił, choć nie taki też, jaki bym chciał. Chodzi o <laughs> wielkość oczywiście, bo to na razie to taka śliwka węgierka, trochę taka grubsza. A ciekawe jak na drugim stanowisku, <laughs> mam nadzieję, że mniej grzybowym.
Na drugim stanowisku to już sobie odznaczyłem, że zaczyna się od tego wsadzonego eksperymentalnie platana klonolistnego. No te upały mu też widzę dały siebie znaki, bo w dniu posadzenia no wyglądał dużo lepiej. No ale widzę, że żyje mimo wszystko, więc może sobie jakoś poradzi i nie zaskoczy jeszcze w przyszłym roku. No to widać na pierwszy rzut oka trawę, nic więcej. Choć niską trawę, taka jaka powinna służyć właśnie arbuzom. No ale tu się przechadzając, czy widać, czy nie. O, widać, że jest tutaj, ale <laughs> niewiele większy niż wsadziłem. No te upały, które były przez spory czas i także po tym wsadzeniu, krótko po, widzę, że dały też się we znaki, ale i też ta gleba bardzo tutaj słaba, że nawet ta trawa nie urosła wiele od tego czasu. O, tu następny. No, tutaj to są takie naprawdę słabiutkie. Tutaj widocznie im w ogóle nie spasowało. No, tu następny. Nic nie urosły i już raczej nie urosną. Może będzie tu jakiś taki się wyróżniający, tak jak na tym poprzednim. Ale póki co tu obserwując, no jeszcze tu jeden jest, ale to wszystko takie bele co, bele co. No niestety chyba już też tutaj jeszcze jeden. No tutaj bez podlewania regularnego i chociażby krztynki nawozu, no niestety. I tu chyba już ostatni, już dalej się zaczyna już inna powierzchnia, ta, której tam będę kolejne kołeczki wbijał i ogradzał. Także na razie widać, że to było na tyle po arbuzach. Jeszcze mam takie jedne półdzikie, no może już półdzikie, takie już po pracach polowych, które też tam wsadziłem jeszcze taką resztkę miałem arbuzów. Zobaczymy, jaka tam będzie sytuacja na sam koniec. Na stanowisku, na którym wcześniej rósł bober, no już nie miałem już czasu w tym roku na to wszystko, żeby tutaj jakieś poplony robić, ale widzę, że <laughs> poplon zrobił się sam. Poplon zrobił się sam. Tutaj powyrastały miechunki peruwiańskie z zeszłego roku, ponieważ tutaj w zeszłym roku było właśnie parę tych krzaczków. No i tutaj, no a już je zostawię, no też ładnie wyglądają. Też się widzę, tworzą jakieś tam owoce. Tu dopiero młode, ale są. I pośród nich Pośród nich też tych miechunek są także arbuzy. Tu pojedyncze, no te już trochę lepiej wyglądają, choć też no. Choć tak, tutaj widać takie kuleczki już. Dni się zrobiły takie chłodne, choć w sierpniu jeszcze powinno być jako tako. No tutaj to już jest taki, widzę, konkretniejszy, choć to są takie i tak, no, mikruski. Takie mikruski, ale no tutaj im trochę lepiej. To jest gleba taka też cały czas przesypywana skoszoną trawą. To i arbuzy tutaj mają dłużej tą wilgoć. No tutaj też widzę arbuzek. Arbuzek tak samo jest. Też go trochę wyciągnąłem z tego, może na jakiej, o, tu położyć, żeby trochę obsechł, żeby tam nie przygniwał. No są takie kuleczki. Na tym stanowisku arbuzy sobie radzą o niebo lepiej. Nawet i bobru trochę powyrastało nowego. Po przycięciu bober tak samo wypuszcza strąki. No na pewno w dziesięciokrotnie mniejszej ilości, ale jakby sporo ich było, to i też można coś zjeść. Tutaj zostały mi także 3 sztuki sadzonej cibory jadalnej. No takie już się krzewy porobiły. Też ciekawe, co z nich tam, czy będą jakie te ziemniaczki, te ala, czy nie. Także tak się mają arbuzy na dziko. Jak na razie pozdrawiam.